Cześć, witajcie. Następny rower, wiadomo, ten sam, tyle że no, się tym różni, że jest węższy od tych wszystkich, co były do tej pory. Nie mają metra dwudziestu, tylko mają coś około metra szerokości. Druga opcja, brak układu różnicowego. Po takim okresie stwierdziłem, że praktycznie czy on jest, czy go nie ma, to nie wpływa na tor jazdy dwuosobowego roweru. Biegi standardowo, manetka kręcona, czyli ta manetka pchana palcem i cofana. Manetki żółte dla pasażera, manetki kręcone dla kierowcy. Biegi przednie. Kierownica na tyle ułatwia wsiadanie. Kierownica to jest udawana kierownica. Można ją podnieść i praktycznie łatwe, no, łatwo można usiąść, łatwo posadzić chorą osobę. Co tu jeszcze? No myślę, że niewiele, no co, no, chwilę popatrzcie, postaram się nie trząść kamerą i chwilkę się pokręcę w koło. Dobra, trzymajcie się. Hej.